I niech harcerstwo, niech wasz udział, bycie i bycie harcerzami pomaga wam w zdobywaniu, poznawaniu wartości, budowaniu waszego życia, aby słowa Bóg, honor i ojczyzna były zawsze w tej kolejności i abyście swoje życie budowali na tych trwałych wartościach. Tego z całego serca życzę. Pamiętajcie, macie dwóch wspaniałych patronów. Świętego Jerzego. Poznawajcie go. On jest symbolem walki ze złem. Twórzcie tę zaporę, o której mówił Jan Paweł drugi. Bo mówiąc, wypowiadając słowa, wy jesteście naszą nadzieją, mówiąc do młodych, to w sposób szczególny myślimy o was, kochani harcerze. Bądźcie tą nadzieją i przemieniajcie ten dzisiejszy świat, aby poznawał wartości i tymi wartościami żył. Macie drugiego wspaniałego patrona, błogosławionego księdza męczennika Frelichowskiego, który jest dla nas takim wzorem i przykładem wielkiej radości, ale także cierpienia i bycia świadkiem nadziei dla innych. I niech ci patronowie i inni wasi patronowie niech was wspomagają. Jeszcze raz chcę pogratulować pani Zuzannie Hołbowicz za organizowanie i wszystkim, którzy wspomagali organizowanie tego szóstego forum. Chcę też dodać, że wszyscy kapłani naszej diecezji, katecheci będą was wspomagać w poszczególnych szkołach, bo to stało się tak, że nie znając zamysłów i planów tutaj pani Zuzanny Hołbowicz, to przyjęliśmy, aby w rocznicę stulecia harcerstwa jeszcze więcej zwrócić uwagi na harcerstwo i pomagać młodym ludziom wstępować w szeregi harcerstwa i kształtować swój charakter, swoją osobowość, siebie jako ludzi. Wszystkim życzę, aby to spotkanie było spotkaniem bardzo owocnym i aby w każdej naszej szkole miało miejsce powstanie harcerstwa, aby cieszyła się każda szkoła, że ma harcerzy i harcerze.
Ekscelencjo, w imieniu, w imieniu kapituły um, szóstego Forum Wychowawczego proszę przyjąć dyplom uznania za propagowanie harcerskich ideałów w wychowaniu dzieci i młodzieży, podpisane przez pana ministra, warmińsko-mazurskiego kuratora oświaty i dyrektora Warmińsko-Mazurskiego Ośrodka Doskonalenia Nauczycieli. Bardzo proszę.